Róży. I oczywiście, aha, tutaj sobie otworzyliśmy wyszukiwanie przedmiotów. Ja oczywiście nie pamiętam już co, gdzie i jak i dlaczego. Coś tu, aha, maska. Dobra, to mogę. Albo jeszcze nie mogę zamknąć. I bransoletka. I teraz to mogę zamknąć. Statuetka. Dwa motyle. Tłucz. To nie jest tłuczek. Tłuczek, czosnek. Mm, oliwki, wstążka i kamienie. Um, tu będzie wstążka. Ale jakie kamienie? I, a może, aha, te kamyczki może. I jeszcze oliwki. Ale to mają być jakieś, nie wiem, tu są na gałązce. Dobrze. I tu mam wstążkę. Yy, wstążka. Wstążka będzie mi potrzebna tutaj do... Tak, do zasłonki. I wchodzimy na górę. Strach na wróble wskaże miejsce. No dobrze. Yy, jakiś kamień. Aha, za szybko. Mhm, dobra. Yy, mamy kapelusz. Czy coś jeszcze? Tam są zamarznięte drzwi. Tutaj też nic nie zrobię. Tutaj to mogę wziąć, szczotkę. I figurki nie mogę, ale może mogę ustawić. Dobra. Yy, jeszcze mam jakąś? Nie, to wszystkie. Tu jeszcze półka jest pokryta lodem. Dobra, czyli póki co, to na razie tutaj nic nie mogę zrobić. Tu mogę wybić tą szybę kamieniem. Dobra, i mam połączyć klucze w pary. <clears throat> I to łączymy. A, kliknęłam i nawet nie spojrzałam na jaki. Hmm. Ten? Tak.
Jakiś... To będzie ten? Aha, nie, to nie ten, dobra. To tak, ten. Tu będzie ten, to będzie ten, to jest ten. To jest tutaj, a to jest tutaj i zostaje mi ten. <clears throat> Okej, to jeszcze sobie przejdę tu i odśnieżę sobie... Dobra. Eee... Aha, świeczki. Dobra, kapelusz mogę sobie już zostawić. Eee, a mam coś jeszcze? Nóż mogę sobie zostawić i jeszcze świeczka. Świeczki nie mam. Póki co. Eee, książka... Aha, książkę znalazłam tutaj. Póki co nic tutaj więcej nie zrobię, więc się cofnijmy i sobie otworzę e, tu. I sobie wejdziemy tutaj. I co ja tu mam? E, lodowe, muszę przeciąć kolczaste pnącze. Dobrze, czy coś jeszcze? Póki co... Tu. Łop, część łopaty. Okej. E, część łopaty i chyba tutaj miałam. Tak, trzonek łopaty. I tu mam znowu wyszukiwanie przedmiotów, <clears throat> więc sobie naprawiona lupa. Muszę jakoś naprawić lupę. Co tam jest? Jest koń. Tu jest karta, tu jest naprawiona lupa. E, dwa pierścionki, dwa pistolety. Dwa pierścionki. E, dobra, dwa pistolety już są, dwa zegarki, sekator. Będę miała czym chyba, bo ten, po ten sekator chyba tu przyszłam, będę miała czym otworzyć tam, e, czym obciąć te gałązki tam. Um, liść, fajka, luneta, luneta jest tutaj, guzik jest tutaj, dwa zegarki, nie skupiłam się na tych zegarkach i jeszcze jeden pierścionek. Hmm. Tu jest jeden zegarek, tu jest drugi i pierścionek. Tu będzie? Nie, to jest klamra jakaś. A to? Tak. I sekator? Sekator, oczywiście, że sekator. Czy coś tutaj już mogę? Nie, tutaj nic nie mogę, tu muszę raczej coś um, odmrozić. Dobra, tutaj sekatorem mogę sobie już uciąć te gałązki i biorę figurkę ze sobą. Ok. I to było tu.
U. To jest szyb. Mam płytkę z kodem, mam drugą płytkę z kodem i to... Aha, jeszcze jedna jakaś płytka. Nie mam więcej, prawda? Oczywiście, że nie. Um, zimny pokryty lodem. Dobra, tutaj póki co nic nie zrobię. E, tutaj też nic nie zrobię. Tutaj też nie znam kodu. Czy tutaj coś jeszcze ewentualnie mogłabym zrobić? Nie, tu mi brakuje talerza. A tutaj potrzebuję świeczki, której oczywiście nie mam, ale cofnijmy się jeszcze na moment. Dobra, tu nie ma wyszukiwania kolejnego przedmiotu. Mm, no to pójdźmy sobie, nie wiem, tutaj. Tutaj jest wszystko zamarznięte, więc jeszcze nie tu. No to tu. Czy coś już tu, tu się coś świeci, ale jeszcze... A jakbym... Nie, zapałkami tego nie mogę potraktować. A to? Nie. Um, hmm. Ten sekatorek mi został. No fajnie, fajnie, ale... Hmm. A może tutaj muszę to odsunąć? O, oczywiście, że tak. E, to i to. Czy coś jeszcze? Jeszcze mi brakuje klejnotów. <clears throat> Okej. A jakbym się cofnęła jeszcze? Może gdzieś tutaj jest coś, czego nie zauważyłam. E, a tu? Dobrze, dobrze. Tutaj chyba nic nie jest. Tu wiadomo, brakuje cylindra. Tutaj brakuje mi też czegoś. No to coś musiałam ewidentnie przeoczyć. Um, tu wstecz nie, tu wracamy do początku, tu nic nie ma. No to jedziemy tutaj. Czy tutaj coś jeszcze ewentualnie się dzieje? Nie. Tutaj też już nic. Tu to czytałam. A tu może coś jeszcze się dzieje. Tu ten strach na wróble. E, będę potrzebowała tej, tej głowy. Ale nie mam świeczki. No to tu. I tu brakuje mi klejnot. A, tu jest, na posągu jest biżuteria. Sekatorem mogę w nią rzucić? Nie, łopatą? A nie, bo pewnie ona jakoś tam opadnie, jak już to ogarnę. E, tutaj jest pozamarzane, więc tutaj też nic nie zrobię, więc coś tu musi być w środku. A lodowe siedzenie? Nie sekatorem? Nie. A zapałkami mogę to rozwiązać? Nie. No dobra, powoli, powoli, powoli. Tutaj nie znam płyt, nie znam kodu. Tak, nie znam kodu, więc tego nie otworzę. Tu jest... A może ją wykopę? Mogę ją wykopać? Nie. E, chodźmy jeszcze tu na chwilę.
Tu brakuje mi świeczki. Zapałki mam, ale nie mam świeczki. Potrzebna mi świeczka, więc na razie nic nie zrobię. Tu mi brakuje talerza. Dobrze, na razie nie wiem, gdzie może być. A szyba zamarzła i pękła. Mogę coś z nią zrobić? Nie, chyba nie mogę nic z nią zrobić. Dobra. No to idziemy tu. I czy tutaj... Tu chyba też nic nie mogę. Drzwi są zamarznięte. Półka jest pokryta, a jakbym ją łopatą albo sekatorem? Potrzebuję jeszcze jednej płytki. Ale nie mam pojęcia, gdzie ją znaleźć. I co teraz? Drzwi są zamarznięte. Jakbym je tak potraktowała? Zapałki? A może zapałkami mogę coś tutaj pokombinować? Nie. E, no to szczerze mówiąc nie wiem. To się świeci, ale no tutaj nie mam... Coś jest ukryte. Tu mogę wykopać chyba. Mogę? No jest coś ukryte, ale ja bym chciała to... Nie mogę. A jakby to se... Nie no, sekatorem to płotka. Nie mogę tego wykopać? A jakby to roztopić zapałkami też nie da rady. Um... No to nie wiem. Lodowe siedzenie też nie mogę tutaj nic y, zrobić. Tutaj, tu już byłam. Tutaj wiem, że brakuje mi jednego klejnotu. Tu już wszystko zrobiłam, co mogłam. Tutaj też. Mogę iść tam, ale tam nic nie zrobię, bo potrzebuję, żeby tutaj coś roztopić. Czyli coś się przeoczyłam po prostu i tyle. Ale nie wiem co. Może jeszcze tutaj coś. No, tu już wszystko. Tu mi brakuje tej głowy, tak, ale nie mam świeczki. Hmm. Tutaj opuszczają. A może tutaj coś wykopać? Hmm. A po co mi ta książka? Tu, tu byłam ekstra. No to nie wiem, szczerze mówiąc. To sobie... Okej, tutaj nie można nic zrobić, ale gdzieś można coś zrobić?
A gdzieś można? Aha, to ja muszę teraz... Y... Mhm. Muszę chodzić i szukać, czy coś można zrobić. Dobra. Skorzystamy z tego. Nie. Czyli to nie tu, a tu? Nie. A tu? Tu? Y. No to dziwne. To co, ja muszę na początek wrócić? Coś tutaj można ewentualnie zrobić jeszcze? Nie. Ehm, nie. Nie. A, no tak myślałam, że coś tu jeszcze. Aha, no i tu jest świeczka. Dobra. Fajnie. Dobra. No to już wiem, co zrobić. Się skryło tak brzydko. I tu jest wyszukiwanie przedmiotów. I tu będziemy mieć płytkę z kodem. Eee, no jakoś... Lustro jest brudne. Jakoś się udało. Ale bez podpowiedzi chyba bym nie wiedziała, że to tam jest po prostu. E, bo niby ten cały e, strach na wróble się świecił, ale jak na niego klikałam, to... E, no, jak na niego klikałam, no to tam nie pokazywało po prostu, że brakuje mi tej głowy jego. Także chyba gdybym sobie faktycznie nie przeklikała tych podpowiedzi, to bym nie wiedziała co i jak. Dobra, tutaj dostaniemy tą płytkę z kodem. Zróbmy sobie od razu tego... Um, no, tego stracha na wróble. Tą głowę sobie zróbmy. Okej. I od razu sobie tą głowę wrzucimy na miejsce. Dobrze, i tu sobie wykopiemy dziurę. Yy, dobra, potrzebuję emblematu ognia. To wracamy tam, gdzie ta płytka z kodem jest potrzebna. Yy, Okej. E, czyli no, zgodnie z tym, co tutaj mamy na obrzeżach, musimy tak poustawiać płytki, żeby te emblematy się zgadzały. E, aha. E, aha, muszę tak... O, tak się obraca, dobra. Tutaj nie będzie się zgadzało. Jeden, dwa. Tu ma być trójka. Tu jest jeden, dwa, tu jest dwa. Um, dobra, najpierw sobie może poprzenoszę tak. I mamy jeden, jeden, dwa i tu ma być trzy. A, jeden, dwa. To będzie tu. E, tu mamy tak, dwa, jeden, dwa w takiej linii jakby. To będzie nie tu. dwa, jeden, dwa będzie tu. Aha, ale tu nie może być trzy. E, zatem gdzie będzie jeszcze dwa, jeden, dwa. Tu może być dwa, jeden, dwa. A tu mamy co? dwa, trzy, dwa. dwa, trzy, dwa będzie tu. Nie tu. dwa, trzy, dwa może być nie tak? Yy... Co tu mi się teraz poobracało? A nie, bo to ma być dwa, trzy, dwa. A jeden, dwa, dwa, trzy, dwa. A, dwa, trzy, dwa. Jest, dobra. E, czyli ma być tak. Ma być płatek śniegu, serce i motyl. Płatek śniegu, serce i motyl. I to będzie tutaj. Płatek śniegu, serce i motyl. Tak. I mamy ostatni klejnot. Elegancko. Dobra, mamy jak mają być ułożone te niebieskie klejnoty chyba. <clears throat> Tak, tu mają być chyba te niebieskie klejnoty. Dobrze. To idziemy oddać ten klejnot. Tutaj. A, dobrze, że mam podpowiedź. Aha, dobra. To jest w ten sposób się obraca. E, Okej, czyli niebieskie... Co? Aha, to się tak obraca. Niebieskie mają być tu na dole, tak? Dobra, to muszę to obrócić. E, tak.
Tak, żeby te niebieskie były jak najbliżej siebie. Tak, i teraz tak. I tak. Aha, to ten czerwony jakoś muszę stąd wywalić. Trochę się pogubiłam, ale to nic. Aha, wracamy trochę do punktu wyjścia. Um, nie, w sumie okej. Tak, tak. Yy, tak. Mhm. Yy, trochę się zgubiłam. No ale dobra. Moment, moment. W ogóle ten powinien być tu, nie? Ale to może zrobimy... <clears throat> To teraz damy w dół. Ale sobie pochachmęciłam. Dobra, będzie. Jest. Udało się. Okej. Weźmiemy sobie ten emblemat i na tym momencie sobie zakończymy, bo już mamy trochę ponad dwadzieścia minut. Także ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i słyszymy się w kolejnym odcinku. No to cześć!